To jest akcelerator, czyli przyspieszacz. To jest taka rura o obwodzie chyba 27 km, jeśli dobrze pamiętam, znajdująca się mniej więcej 100 metrów pod ziemią. Tak, Wielki Zderzacz Hadronów, czyli tam Large Hadron Collider, LHC się mówi. Tak, na pewno będzie. I w tej rurze, która jest tam utrzymywana, wnętrze tej rury, no to jest tam doskonałą próżnią.
27 kilometrów, czyli to jest takie ogromne.
Tak. No tam ona wręcz przechodzi w pewnym momencie przez granicę dwa razy. Tam, tym cząstkom trzeba paszporty sprawdzać. Czy nie trzeba, bo to tam Schengen. Dobra, wracając. Więc jest ta rura długości 27 km, kołowa, utrzymywana właśnie w stanie doskonałej próżni, też schłodzona do temperatury bliskiej zera bezwzględnego i też utrzymywana w bardzo silnym polu magnetycznym. Tam po prostu są takie elektromagnesy dookoła tej rury nawinięte. To pole magnetyczne jest po to, żeby, zgodnie właśnie z nazwą, akcelerator, czyli przyspieszacz, żeby przyspieszać cząstki elementarne do prędkości bliskich prędkości światła i następnie one są ze sobą zderzane.